Słuchajcie, prawdopodobnie to w tym budynku znajduje się e, słynny e, portal, przez który duchy przechodziły. Jak oglądaliście kanały ze zjawiskami paranormalnymi, e, to będziecie na pewno kojarzyć to miejsce. Właśnie tutaj chłopaki z jakiegoś tam, nie pamiętam teraz kanału jakiego, wchodzili właśnie tym miejscem, te, tymi drzwiami. I, i gdzieś w tym pasie dwustupięćdziesięciometrowym, gdzieś w tym budynku znajduje się e, właśnie portal, nie? I znajduje się też yy, yy, o, yy, pentagram. Także zapraszam, może go znajdziemy. No i dobra, zaczynamy eksplorację opuszczonego szpitala w Legnicy. Podobno nawiedzonego szpitala. Zatem zobaczymy, czy tutaj naprawdę straszy, czy może jest to tylko kurwa jakiś mit, legenda. No ale było tu już wielu poszukiwaczy przygód. E, nawet chłopaki z P P P V e, byli w tym miejscu. My zaczynamy sobie od pierwszego pomieszczenia. E, tutaj jak widać byli <coughs> były jakieś łazienki albo coś. Tych, po, po tych obiektów jest, jest naprawdę mnóstwo, całe mnóstwo, nie? Także nie wiem. E, staram się wam pokazać jakieś najciekawsze elementy tej infrastruktury, bo teren jest przeogromny. Także może być z tego e, zlepek kilku filmów, a może nawet jeden długi materiał z różnych obiektów, pomieszczeń. Tutaj dach jest zawalony, jest naprawdę niebezpiecznie. Jak widzicie, o, niebezpiecznie jest. Trzeba naprawdę uważać. No i idziemy, zobaczymy, zobaczymy co tu jest. O, właśnie szukałem cię. No, no ale zobaczcie, ten budynek od wewnątrz tutaj. Widzicie, on jest cały zawalony, nie? On jest cały zawalony. Yy, tak naprawdę w sumie nie wiem, co tutaj było.
E, do czego służył ten budynek. Ale pójdziemy sobie te, teraz to tutaj o, do tego zielonego budyneczku, zobaczymy, jak to tutaj wygląda. E, także co? Zobaczmy, czy tutaj, jakie tutaj jest wejście. Czy mamy którędy wejść tutaj? Bo tutaj na tym, na terenie tego miejsca znajduje się także e, kaplica, prosektorium, gdzie leżeli właśnie zmarli. E, no i właśnie widzę, że możemy sobie wejść, e, tam w dół zejść. Więc w sumie schodzimy, zobaczymy. Co? Co?
Nie pójdę do piwnicy nawet.
Co?
Nie pójdę do piwnicy. No.
Cześć. No, patrzcie, ale kurde. Nie, chyba nic, chyba nic tutaj nie nagramy w tych piwnicach. Chyba żebyśmy, nie wiem, latarkę zap... O, no jednak, no widzicie? Dobra opcja. Widzicie, o. <coughs> No, tutaj piwnicę mamy. O. Nic tutaj nie ma. Zwykłe piwnice. Nic tutaj nie znajdziemy. Nie ma co tutaj siedzieć. Idziemy sobie, słuchajcie, na górę. Wejdziemy na górę i tam ponagrywamy trochę. Także widzimy się za chwilę. Albo na miniaturkę. No i witajcie, słuchajcie, moi drodzy, znaleźliśmy w końcu basen. Eee, tak, tak, tak się prezentuje basen. Nawet woda w nim jest. <laughs> Zobaczcie, jaki on jest kurwa ogromny. Wyobrażacie sobie w szpitalu taki basen? We współczesnym szpitalu? Tutaj macie nawet o, widzicie te, te miejsca startowe do pływania. Przecież ten basen jest przeolbrzymi. Jak cały ten obiekt zresztą. Kaplicę już widzieliście, basen widzieliście, teraz szukamy teatr. Teatru szukamy, czy tego kina, nie wiem co tam jest. E, także to jeszcze trzeba będzie odnaleźć i pokazać wam, co zostało po tym miejscu. E, obiekt funkcjonował od tysiąc dziewięćset trzynastego roku.
Aż do... i wcześniej był w rękach Niemców, natomiast później przejęli go, przejęli go Ruscy i Ruscy wynieśli się stąd w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Także obiekt niszczeje od dziewięćdziesiątego trzeciego roku i możecie sobie, mając teraz tą skalę, wyobrazić sobie, jak bardzo ten obiekt został zniszczony. Do czasów, kiedy jeszcze tutaj było, był ochroniarz, no to jeszcze wszystko w miarę się trzymało. Ale w momencie, kiedy ochroniarz stąd wyjechał, ponieważ w nocy straszyło, w nocy tutaj straszy. I to nie jest mit, bo tutaj bardzo wielu ludzi stąd tutaj, kogo byście się zapytali, to ten, to, to potwierdzają to, że tutaj są zjawiska paranormalne. Na nagraniach można zobaczyć, oglądając różne nagrania możecie zobaczyć, możecie zobaczyć, słuchajcie, możecie zobaczyć sesję E V P, gdzie przy jakimś tam portalu odprawili właśnie, znaczy sesję, odpalili sesję E V P i były głosy tych duchów, co nie, które są tutaj uwięzione. Była jeszcze taka historia, bo tu jest też w tym miejscu gdzieś, w, w, tylko nie wiem, w której części szpitala jest pentagram. I przy tym pentagramie również działy się różne rzeczy. Nie mamy, nie mamy niestety wywiadu tutaj z ochroniarzem, ale jest z nami dzisiaj pełno ludzi tutaj, chodzi po tych miejscach. No i co? No i jak widzicie tutaj na razie póki co nie ma się w ogóle czego bać. Nie ma się czego bać tak naprawdę, bo, bo nic, tak, nic tutaj się takiego nie dzieje, moi drodzy. Ale wszystko kurwa czarne. Wszystko czarne. Wszędzie się jarało, pali, tu był ogromny pożar, tu musiał być naprawdę potworny pożar, bo tu wszystko, yy, wszystko strawiło właśnie, wszystko strawiło właśnie ten, yy, płomienie strawiły ten, o, tego właśnie, ten obiekt. Dachy są pozawalane, wszystko jest pozawalane, to jest ruina waląca się na głowę. Także naprawdę jest niebezpiecznie w takich miejscach, szczególnie gdy jego historia wspomina nam o jego nawiedzeniu. No bo naprawdę do tego należy, trzeba, do tego należy mieć respekt po prostu. Do takich rzeczy właśnie par, zjawisk paranormalnych. Nie chcecie, nie wierzcie w to, ale wiem, że coś w tym jest. Sam osobiście nigdy nie przekonałem się na własnej skórze, nigdy nie widziałem żadnej, żadnych zjawisk paranormalnych, ale przyznam się szczerze, nie chciałbym zobaczyć.
E, także szukamy dalej, szukamy jeszcze tego amfiteatru i, i żegnamy to miejsce. Także co? Widzimy się za chwilę. Patrzcie się tylko na to, pokażę wam, jak długi jest ten korytarz. To jest jeden początek tam, a tam się kończy. Zobaczcie tylko na to. I wszędzie sale, i wszędzie sale. Tu set, było setki sal, ale w tym, w tym czasie teraz już, to zobaczcie, no nie, nie zostało z tego nic, no nie ma z tego nic już tutaj. Widzicie, no to były te sale, no tutaj były o, łazienki, nie łazienki i tak dalej. Tutaj jest wejście na kolejne piętro, my już jedno piętro przeszliśmy, ale to te, kurde, no to pomieszczenie jest, no tutaj sale były, widzicie, no. Tu coś pisze. <laughs> Nawet jeśli, nawet jeśli się spóźnisz, będę czekać na ciebie całe życie. <laughs> Dobre. Dobre, dobre. O, widzicie, możemy sobie tutaj wejść, zobaczyć, jak to wygląda. Patrzcie, wszystko jest pozawalane. To jest bardzo, naprawdę bardzo niebezpieczne miejsce. Niewarte. E, znaczy nie warte, no trzeba e, po prostu zachować ostrożność, prawda? Zachować ostrożność. I tak tutaj każda pojedyncza sala wygląda tak samo. Każda jedna sala wygląda tak samo. Te sale były, były ogromne. Ale to był największy szpital w Polsce, więc nie ma się co dziwić. Sam korytarz dwieście pięćdziesiąt metrów, każde piętro, wszystko. Piwnice, no kurwa, no sami zobaczcie, no przecież to jest masakra, nie? Dnia by, dnia by mi brakło. <laughs> No ale chcę wam pokazać co ciekawsze elementy tego, tego miejsca. No i cóż, widzimy się niebawem. Jesteśmy właśnie na ostatnim piętrze budynku tego szpitala, to znaczy budynku tego szpitala. A nie, jednak nie. Bo jest jeszcze miejsce na górę, wejście jest po schodach, proszę bardzo. Tego się nie spodziewałem, a idziemy coraz wyżej. To wszystko jest takie czarne, bo to wszystko się jarało, to wszystko się paliło. Tu był pożar jak skurwysyn. No patrzcie na to, jak to, to wszystko czarne jest. Po prostu wszystko jest czarne w pizdu.
Na strychu jesteśmy.
No ale tutaj jest chociaż czyściej, nie? Ale śmierdzi spalenizną. Śmierdzi spalenizną strasznie, dalej czuć. Tu jest właśnie ta winda towarowa, ona się też jarała, wszystko się kurwa kopciło tutaj. To jest tylko jeden budynek, z... jeden z wielu. Ty, tutaj jest wejście na strych, ja pierdolę. Zaraz zwiedzimy strych sobie, poczekajcie chwilę. Dobrze, że mam lampę. No ale patrzcie, tutaj już jest zdecydowanie bardziej, lepiej posprzątane i w ogóle jest lepiej tutaj widać. Hmm. Ale jak widać, nie jesteśmy sami. <laughs> Jest z nami dużo ludzi tutaj. Także tam na razie nie będziemy szli. Poczekam, aż chłopaki sobie pójdą i wtedy im nagr- i wtedy nagramy tam coś. A tymczasem idziemy sobie na strych zobaczyć. No, także <laughs> widzicie, czasami w takich miejscach możemy natknąć się na grupki ludzi, którzy również przyszli do tego, w to miejsce podwie- pozwiedzać sobie. No ale tak wygląda widok z dachu. Jesteśmy właśnie na dachu tego budynku. No. Zobaczcie teraz, o. Jakbym miał drona, to bym wam pokazał ten obiekt z drona. Tu każdy kurwa korytarz w tym miejscu, przy, w tym budynku, o, w tym o, czy w tym o, ma dwieście pięćdziesiąt metrów i dodatkowo jeszcze piwnicę. Tylko że tutaj każda sala, Jezus Maria, co to było? Tutaj każda sala jest taka sama, więc nie mam co wam tutaj na ten moment pokazywać. Ale jak tylko coś znajdę, to zaraz znowu się usłyszymy. E, także być może powstanie z tego e, dwugodzinny materiał, a może to będzie, może uznam, że warto, nie wiem, zakończyć materiał i, e, i, e, i zrobić z tego dwa materiały. Zobaczymy, nie wiem, ile tych nagrań wyjdzie i nie wiem, jak dużo będzie miało to minut. Jeżeli będzie tak do trzydziestu minut, no to zakończę materiał i e, usłyszymy się w kolejnym. Ym, no ale na razie póki co zwiedzamy dalej. Także Lecimy przed siebie. To już widzę, chłopaki poszli. To już możemy sobie wejść tutaj. Widzicie, jesteśmy na samym końcu, na, na ostatnim piętrze budynku i te sale wyglądają zdecydowanie lepiej. Są o wiele tutaj te, bardziej posprzątane. No ale dobra, kończymy materiał i idziemy za chwilę do kolejnego miejsca. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym, w nas, na, na, w następnym materiale. No i dobra, słuchajcie, ten budynek na razie sobie odpuścimy, ale tutaj wchodzimy na teren szpitala. Tutaj, słuchajcie, sam korytarz ma, sam korytarz ma, słuchajcie, dwieście pięćdziesiąt metrów. Budynek ten służył żołnierzom radzieckim Z S R R a do dziewięćdziesiątego trzeciego roku, wtedy to Rosjanie właśnie się stąd wynieśli. No i prawdopodobnie ten obiekt jest nawiedzony. Pokażę Wam również kaplicę, prosektorium, jeżeli, jeżeli w ogóle znajdę tutaj, bo teren jest przeogromny. Nie wyobra-, to jest, to jest nie, ciężko, ciężko, ciężko to objąć po prostu wzrokiem nawet, nie? Jakie to jest olbrzymie, to jest największy szpital w Polsce. Największy szpital w Polsce, opuszczony do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego e, właśnie. E, no i, no i cóż, no i właśnie znajdujemy się w tym szpitalu. E, zaczynamy sobie tutaj zwiedzać, sami zobaczcie, o, e, opuszczona e, szyb windy. Z tego co widzę, to jest szyb windy. Nie wiem, czy złapie kamera tak, żeby nagrać. Mam nadzieję, że tak. Zobaczę później sobie na przebitkach, jak to wygląda. No i cóż, mamy drogę, mamy schody na górę. Zaraz sobie pójdziemy na górę. E, to jest pierwszy budynek w ogóle. E, pierwszy budynek, a tych budynków jest tutaj e, naprawdę mnóstwo. E, sami tylko zobaczcie, e, jak to wszystko wygląda. Tutaj są poszczególne pokoje. E, także niczego takiego tutaj nie uświadczycie. Poszczególne pokoje, nic więcej. E, czyli mogły być to, o patrzcie, macie łazienkę. Widzicie? To była łazienka tutaj. E, no ale kurde, no, miejsce jest nawiedzone, więc jest creepy. E, sam się, no nie powiem, że się nie, nie, nie powiem, że się nie stresuję, bo trochę się stresuję, nie powiem, że nie. E, no ale no kurczę, no jest ciekawie, naprawdę jest ciekawie. Przyznam szczerze. Lampę sobie włączyłem tutaj.
Lampę sobie tutaj włączyłem. O. Tych obiektów jest naprawdę tak dużo, one są tak ogromne, i że, yy, że będzie tylko takie właśnie... O. <laughs> No, jak widzicie, nie jesteśmy tutaj sami. <laughs> Idziemy, idziemy sobie, słuchajcie, przez korytarz. Zaraz sobie wejdziemy tutaj jeszcze na, <laughs> na drugie piętro. Na drugie piętro. Jak widzicie, no, yy, mnóstwo ludzi tutaj przyjeżdża e, sprawdzić, czy ten hotel jest nawiedzony. To znaczy, może nie sprawdzić, czy ten hotel jest nawiedzony, ale poprzebywać w tym miejscu, klimatycznym miejscu, trzeba przyznać. Więc zaraz e, widzicie, jaki ten korytarz jest długi, więc za chwilę, za chwilę sobie pójdziemy na drugie piętro i spotkamy się już właśnie, jak znajdę coś ciekawego, <laughs> co chciałbym wam tutaj nagrać, bo gdybym miał wam pokazać cały obiekt, to nie wiem, czy dnia by mi starczyło. Tak jest to ogromne. Także polecam zobaczyć to na własne oczy, bo rozmiar tego kompleksu jest nie do uwierzenia, naprawdę. To jest wręcz, to jest wręcz niewiarygodne, jak ogromne jest to miejsce. Widzimy się za jakiś czas. No i witajcie w kolejnym materiale. Właśnie chciałem wam pokazać tutaj kaplicę, jak wygląda. Zobaczcie, no tu teren jest przeogromny. No, zanim my to zwiedzimy, to trochę nam to zajmie. Także wchodzimy do kaplicy, gdzie leżeli zmarli. No i zobaczcie. Od razu creepy <laughs> na ołtarzu. Krzyże, nie krzyże. Zajebiście. Patrzcie, te malowidła, nie? One są creepy w chuj. To wszystko się jarało w pizdu. No to jest właśnie ten stół. Znaczy te stoły, co tutaj leżeli. Wszystko się jarało. Zobaczcie, nadpalone belki. Wszystko. O. No i wszędzie te symbole satanistyczne. sto siedemdziesiąt pięć. I tak dalej. Zobaczcie.
O Jezu, co kurwa.
Co?
I tak to wygląda, moi drodzy. Tak to wygląda. To jest ta kaplica właśnie. Wszystko zdewastowane już. No ale y, musimy jeszcze odnaleźć basen i musimy jeszcze odnaleźć kino. E, także zwiedzamy dalej, szukamy dalej. Jak znajdziemy, damy znać. Wy zostawcie łapkę, jeżeli lubicie materiał. A ja szukam dalej. No i zobaczcie, nawet piwnicę, nie? Zobaczcie. Wszystko jest to samo. Są wszystko powtarzalne. Ono ma dwieście pięćdziesiąt metrów. To wszystko to jest powtarzalne. Zobaczcie, widzicie? Latają tu kurwa roztocze. O i to są takie pomieszczenia w tym piwni-, w tej piwnicy. Takie małe pomieszczenia zwykłe, nie? I tak dalej. Nie ma tu nic. Idziemy dalej. Szukamy czegoś ciekawego. Moi kochani, prawdopodobnie to właśnie w tym budynku tutaj, przy kaplicy, którą widzieliście przed chwilą, znajduje się kino. Pokażemy wam również basen, ale teraz po kaplicy czas na to, abyście zobaczyli kino, a bardziej amfiteatr. E, także idziemy na poszukiwania e, tego właśnie kina. E, a że obiekt jest ogromny, no to mamy troszkę czasu. Pozwiedzamy, zobaczymy, bo jeszcze schody ciągną się, jak widzicie, na górę. Nie no, nie dość, że na górę, to jeszcze w dół. Tu jakaś pani stoi,
Bardzo śmieszne.
ale, ale, ale nie ma problemu. A jak włączymy latarkę, to... Aha, dobra. Czyli nie mogę używać latarki w momencie, kiedy, e, kiedy nagrywam z lampą błyskową. E, no jak widzicie, ten, ten telefon nie nadaje się do nagrywania takich miejsc, e, gdzie są zaciemnione pomieszczenia i tak dalej. E, ale właśnie, jako że otrzymaliśmy informację, że to właśnie w tym budynku znajduje się amfiteatr czy też kino, no właśnie znajdę go dla was. Znajdę go dla was i razem go zobaczymy. To jest dla mnie, ja jestem pierwszy raz w tym miejscu, dla mnie też to jest zaskoczenie. No ale idziemy tak jakby no śladami historii Z S R R, nie? O, patrzcie, no wy tego nie widzicie, ja widzę. Są malowidła na ścianie robotów. No i oczywiście niedawno ktoś tu musiał być, bo na ścianie jest napis Putin chuj. <laughs> Więc ktoś tutaj ewidentnie Zresztą tutaj bardzo dużo ludzi jest, tutaj cały czas, cały czas ktoś przychodzi. Nie mogę, nie możemy znaleźć tego basenu, ale zaraz znajdziemy. Przepraszam, nie basenu, a kina. Tylko, ale to właśnie, to może mogłoby być tu właśnie, patrz. To mogłoby być to kino chyba. Czy nie? No ale to jest całkiem możliwe, naprawdę. Tylko że wy tutaj nic nie... Cholera, wy tutaj nic nie zobaczycie, niestety. O. Dobra, okej. Zobaczyliście, tak wygląda. I nie wiem, czy to nie jest właśnie ten amfiteatr. Te, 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 ta sala kinowa, czy to właśnie nie, nie, nie jest to pomieszczenie tutaj. Oczywiście krzyże do góry nogami, a jakże. Symbole, symbole satanistów. No jeżeli to było to, no to słabo już to wygląda. Ale tak mi się wydaje przynajmniej, nie? Tak mi się wydaje, słuchajcie, że to było to. No ale idziemy jeszcze na górę, zobaczymy. Na dole już byliśmy, teraz tutaj schody ciągną się na górę. No ale to raczej była ta sala, sala amfiteatr. To całe kino. To chyba właśnie to było to pomieszczenie, mi się wydaje, no bo innej opcji nie widzę. Na to wygląda, że to był właśnie ten amfiteatr. Także słabo to wygląda, szczerze powiedziawszy. Butelka po wiaderku. Ktoś tu wiadra walił, ewidentnie. Narkomary. Czy jest gdzieś jeszcze wejście na górę tam? Możemy wejść jeszcze wyżej, zatem wchodzimy. Elo cztery dwa zero, kochani karafani. <laughs> Pozdrawiam, moc.
Wit, wit, wik, wik. Jedyny taki kanał w Polsce. No i tak to się prezentuje. Znaleźliśmy amfiteatr. Znaleźliśmy basen. <clears throat> Wszystkie atrakcje zwiedzone, które mogą być tutaj, bo te korytarze e, są bardzo powtarzalne. Każda sala jest taka sama, więc e, dla oczów e, widza e, nie jest to e, nic ciekawego do oglądania. Także e, jeżeli jeszcze coś znajdziemy, to Wam to pokażemy, ale jeżeli nie, to właśnie w tym miejscu swój materiał kończę. No i cóż, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Hej, hej!